Cześć, jestem Adrian. Chciałbym Was powitać zarówno w moim garażu, jak i na moim kanale, który będzie poświęcony starcie w pełnym cyklu Pucharu Polski PITBIKE Supermoto w sezonie 2022. Filmiki, które będę tutaj wrzucał, będą miały na celu pokierować wszystkich tych, którzy chcieliby zacząć swoją przygodę z wyścigami na pitbike'ach, ale nie wiedzą w ogóle, jak podejść do tematu. Chcę przedstawić wszystkie niezbędne formalności, które są potrzebne do zostania zawodnikiem wyścigowym, o czym mówi nam regulamin względem poszczególnych klas, jak przygotować siebie oraz motocykl do zawodów, co warto ze sobą zabrać na tor. A przede wszystkim zależy mi, aby pokazać, jakie są koszty związane z takim pełnym cyklem i pełnym sezonem wyścigowym, aby każdy mógł sobie zobrazować i odpowiedzieć, czy jest na to gotowy, żeby móc sobie wystartować w takich wyścigach. Nie jest to duży koszt, dlatego chcę to wszystkim przedstawić, bo generalnie motorsport jest drogi i każdy, słysząc wyścigi, widzi horrendalne kwoty. Ideą pitbike'ów jest tanie ściganie, dlatego ja też podchodzę do tematu budżetowo, wiadomo, bez jakiegoś wielkiego dziadowania. Mam ze sobą już dwa sezony, jeden jako mechanik, drugi jako zawodnik, także wiem już, jak to wygląda, jakie są przybliżone koszty i to wszystko będę chciał Wam przedstawić. Będę też wrzucał onboardy ze wszystkich torów, aby każdy wiedział, na jakich obiektach się ścigamy i mógł sobie zobrazować, jak wygląda dany obiekt. W tym sezonie jest to trzykrotnie Bydgoszcz, nowy obiekt w kalendarzu, czyli Słomczyn, klasycznie Stary Kisielin, Walraf i w Toruniu Avix Arena. Także zapraszam Was do śledzenia kanału i oglądania moich filmików, aby każdy mógł sobie odpowiedzieć, czy stać go na tanie ściganie. Dzięki.